Nikt tak nie działa dobrze w tym mieście jak kluby seniora. Cieszę się, że działają na tyle profesjonalnie, że jeszcze potrafią na swoją działalność zdobyć pieniądze i tymi pieniędzmi podzielą się międzypokoleniowo, zarówno ze starszą grupą mieszkańców Pionek, jak i z dziećmi, których tutaj widzę też sporą, sporą grupę. Mam nadzieję, że to dopiero początek, jest to pierwszy festyn, będzie kilka następnych.
W ten sposób Ryszard Brodowski wraz z burmistrzem Robertem Kowalczykiem powitali uczestników festynu międzypokoleniowego zorganizowanego przez Stowarzyszenie Seniorów Złota Jesień w Pionkach. Impreza odbyła się na placu między blokami na Alejach Lipowych w środę piętnastego lipca.
Nasi seniorzy i ich pierwsza inicjatywa, piknik dla mieszkańców Pionek, integracyjny. Myślę, że bardzo ciekawa, bardzo fajna propozycja. Bawią się i starsi, i młodsi i myślę, że z tej zabawy wyniosą wiele radości.
Była to realizacja zadania publicznego pod tytułem Tylko wolontariat może cię odmłodzić. Festyn sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego.
Festyn jest organizowany przez Stowarzyszenie Seniorów Złota Jesień w Pionkach z funduszów inicjatyw obywatelskich przyznawanych przez Narodowy Instytut Wolności w Warszawie. W ramach projektu Wolontariat tylko może cię odmłodzić. No i jak Państwo widzą, przyjął się ten festyn. Mam nadzieję, że zorganizujemy jeszcze jeden w najbliższych miesiącach, czyli we wrześniu.
Jak podkreślił organizator, to nie ostatnia impreza tego typu w naszym mieście.